No need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w Not So Berry. E, tak, tak wyjątkowo w weekend, ponieważ w środę się nie pojawił odcinek, ponieważ byłam troszkę chora. Przychorowało mi się, no i po prostu no, nie miałam siły do nagrywania i postanowiłam, że dodam Wam odcinek w weekend, no bo tak się złożyło, że, że nie było już Not So Berry by drugi tydzień, a trochę szkoda tak omijać te odcinki. E, więc dzisiaj macie taki bonusowy odcinek zaległy ze środy. E, I co? Bo kliknijcie łapkę w górę na początek, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, piszcie komentarze, jakieś rady, porady jak zwykle. E, no i co, słuchajcie, dzisiaj mamy odcinek taki, w którym dowiemy się, czy nasza Aria jest w ciąży, bo jak wiecie, w ostatnim odcinku był, mieliśmy ślub e, i, i tak, <laughs> i tak to. I jeszcze takie małe ogłoszonko, bo jak widzicie może, albo nie, zauważyliście albo nie, trochę się zmienił domek i ogólnie zmieniło się w sumie nie trochę, tylko całkiem się zmieniło, jeżeli chodzi o wnętrze. Ponieważ weszłam jakoś ostatnio tutaj, żeby właśnie troszeczkę się przygotować do nagrywek. No i Tao, Tao nasz trochę zachorował, chciałam z nim jechać do weterynarza. No i za każdym razem, jak jechałam na jakąś parcelę publiczną, cały czas mnie wywalało i wywalało i wywalało. Wiecie, grę mi wywalało po prostu. No i nie wytrzymałam, bo doszłam do wniosku, że to jest wszystko przez mody, no bo wcześniej mi się tego to nie zdarzało, jak, jak grałam bez modów. Mm, więc postanowiłam, że jednak będziemy grali bez modów, ale spokojnie, nie jeżeli chodzi o kas. W kasie będziemy mieli wszystkie mody, wszystko elegancko, ale jeżeli chodzi o mody meble, czyli meble, tapety, ściany i tak dalej, to wszystko wywaliłam. Tutaj, jeżeli chodzi o takie rzeczy właśnie dekoracyjne do wnętrz, to postawiłam na grę bez y, modów, bo nie wiem, czy wiecie, ale właśnie jeżeli chodzi o mody takie właśnie do domu, y, meble i tak dalej, to one chyba są najbardziej inwazyjne, jeżeli chodzi o grę, chociaż w sumie chyba nawet nie chyba, bo jak usunęłam mody, to teraz wszystko raptem, wszystko ładnie śmiga, wszystko działa, nic mnie nie wywala, nic się nie <laughs> zacina, także no, także doszłam do, doszłam do wniosku, że nie będę się męczyć, bo naprawdę, tak jak było przy okazji właśnie ślubu, że na zamek nas nie chciało, mnie nie chciało przenieść i siedziałam godzinę czasu, żeby to ogarnąć, więc doszłam do wniosku, po co mam się denerwować, jeżeli chodzi o meble w grze, są naprawdę spoko, naprawdę ładnie można to zrobić i, i zrezygnowałam z modów, jeżeli chodzi o dekorację. Bo nie wiem, albo ja sobie nie umiem z tym poradzić, albo mój komputer sobie nie umie z tym poradzić, więc po co się męczyć. Jeżeli chodzi o kasa, w kasie wszystkie mody zostają, zostajemy w kasie oczywiście. Tutaj simki, sim, simy nasze będą ładnie wyglądać, ale jeżeli chodzi o dom, To też będzie ładnie wyglądał, tylko bez modów. <laughs> Jeżeli chodzi o wnętrze domku, to ono jest um, zrobione przeze mnie właśnie na jednym z odcinków um, wyzwania ośmiu domów, gdzie robiłam właśnie domek dla jednego sima i sobie po prostu go tutaj wgrałam na nowo. I to właśnie jest te wykonanie wnętrza. Jest to taki troszkę dość, taki powiedziałabym, wiejski styl. Nie wiem, czy on do końca pasuje do naszych simów, ale najwyżej po jakimś czasie zrobimy im remont czy coś. I właśnie oni sobie tutaj śpią, wcześniej cały czas im się bagowali, wstawali, bo ta, ta jakby ta narzuta na łóżko im przeszkadzała i mówili, że nie mogą iść spać. Tutaj się zacinali, że jedzenie źle stawiali, tu lodówka nie działała, tutaj do wanny nie mogli podejść, no była masakra. Więc doszłam do wniosku, że nie, usuwam mody, jeżeli chodzi o meble, będę grała na tych z gry, a zostawię sobie tylko kasę. Mam nadzieję, że mi wybaczycie i zrozumiecie, ale że będziecie chcieli oglądać właśnie takie domki, przynajmniej w tej serii, jak będę robiła domki do tej serii, to będę mogła po prostu wam je udostępniać, bo będą, nie będą z modami, tylko będą z rzeczami z gry, więc będziecie sobie mogli to pobierać bez żadnych tam, wiecie, yy, problemów. I, i myślę, że tak to rozwiążę, bo już normalnie naprawdę, naprawdę już miałam pół dziurki w nosie. Więc tak, jednak wracamy do, <laughs> do rzeczywistości, że tak powiem. Dobra, słuchajcie, ale pierwsze co to jest ważniejsze, to to, czy nasza Aria jest w ciąży, więc idziemy z nią do, do kibelka. <laughs> Zrobić teścik. Mały teścik. Aria, pokaż się. Ja wiem, że to dziwne, że ja robię wszystkim simkom <laughs> zdjęcie na kibelku. <laughs> Ale patrzcie, jak to fajnie. Patrzcie, jaką fajną minę zrobiła nawet. O, dobra, zobaczymy właśnie, czy jest w ciąży. Ale ładniej w tych włoskach, prawda? W tych takich rozpuszczonych nawet też. Czemu nie? Dobra. Sikaj, sikaj. I powiedz nam, czy... <gasps> Jest! Aria jest w ciąży. Super! Elegancko. Ciekawe, jak nasz dzidziuś będzie się prezentował. Dobra, idziesz do niego powiedzieć swojemu mężoju. Powiedz swojemu mężoju. E, mężoj.
Quibble Reginu.
<laughs> E, mężoj. Czekajcie, ja sama nie pamiętam, jak już urządziłam ten domek wcześniej, no ale jest dobrze.
Ooh.
Mężoj się cieszy. Dobra, super. Mężoj, ty idź sikać. Wiesz co? Idź się wysikać i weź szybki prysznic gorący. Mm, szybki. E, I potem pójdziesz sobie, zjesz coś, jakieś resztki weźmiesz tutaj, wyrzucimy to, to zmyjemy. A ty wiesz co? Ty jesteś mega głodna. No dobra, jak jesteś mega głodna, to jedz, nie będziesz gotować. E, przypominam, że y, właśnie mm, Aria musi zdobyć fotografowanie, musi zdobyć te wychowanie, wychowanie rodzinne. No to wiecie, te, te, te wychowawcze umiejętności i gotowanie. Gotowania już mamy prawie ok. No i krytykiem. Dostaliśmy awans ogólnie. Trzeci mamy już poziom, więc jesteśmy coraz bliżej i musimy pisać felietony, więc ogarniemy to.
Ty. Czemu ty nie robisz to, co ci mówię? A, bo on tutaj, no <laughs> jednak tu się baguje, ale oni mówią, że nie mogą przejść przez te krzesło, a tak naprawdę mogą przejść, więc troszeczkę tutaj oszukują, bo im się po prostu pewnie nie chce. Tak na pewno jest. <laughs> Dobra, weź szybki prysznic, skorzystaj i potem sobie weźmiesz resztki. Nie no, super. Zawsze jak zacznę nagrywać, to sąsiedzi chyba robią mi na złość i stukają, pukają i nie wiadomo co robią. Mam nadzieję, że tego nie słychać, bo to nie takie straszne te pukanie, ale... Ach, tak to jest właśnie. Takie ciężkie życie Simstuber. <laughs> Ale wiecie co? Od razu jakoś tak się przyjemniej gra i ta gra jest taka bardziej płynna. Jak wam mówiłam, że no przy tej serii mi się troszeczkę gra ścina, tak teraz pada śnieg, jest śnieg, wszystko mi elegancko chodzi, więc widzicie, jednak po prostu może mój komputer jest za słaby na taką ilość modów, możliwe, bo już jest staruszkiem, jakby nie patrzeć, ma no trzy lata już <laughs> chyba, więc no już jest staruszkiem jak na komputer, więc, yy, więc widzicie, jednak, jednak to, jednak to to chyba było. Dobra, Ario, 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 czy ty coś masz? Czy ty idziesz dzisiaj za dwa dni do pracy dopiero? O fucking. A w ogóle ona ma jutro urodziny, bo jutro jest Sylwester, więc impreza, słuchajcie, superancka. I ona ma urodziny i będzie dorosłą. Myślę, że Imriego na razie nie będziemy postarzać, bo on jest tak jakby troszeczkę od niej młodszy, powiedzmy. Zrobimy mu urodziny. On ma niby tutaj. Więc w sumie czemu nie? Może być troszeczkę od niej młodszy. Ale ona ma już urodziny zaraz właśnie też. Więc tak to. Pokażę wam jej nowy strój. Sorki, że tak nie w kasie, ale to w sumie tylko jest jeden nowy strój, więc taki właśnie bardziej domowy. Zaraz wam go pokażę. Dawaj, przebieraj się. Prezentacja, proszę ja ciebie. No, cicho ona zmywa. <laughs> O Jezu, biedactwo. Dawaj, pokaż się. Temu jak się bluza pomorszczyła. No dawaj, pokaż ubranko nowe. O, weź tylko, wiesz co, tak tutaj podejdź. Zimno ci. A, muszę im kupić ogrzewacz, bo za- zapomniałam, że im nie kupiłam, bied. Jestem brutalna. Podejdź tu, chodź. No chodź. Boże, ja wam już tyle czasu obiecuję odcinek z modami. Jezu, ja jeszcze dalej wam nie nagrałam, przepraszam. <laughs> Może jakoś przed świętami mi się coś uda. Patrzcie. Fajne, nie? Takie ma... Jezu, jakie ona ma wielkie. No. Dobra, <laughs> nieważne, dobra. E, tutaj ma takie dresiki, bardziej takie leginsiki, taką ala bluzę, czy bluzę, bluzkę, nie wiem jak to nazwać. E, adidaski, a co to jest? I tutaj ma jakiś wisiorek jeszcze, no ale no, taki się prezentuje, bardziej tak po domowemu. Nasza Aria. Kurde, muszę im kupić, wiecie co, ten taki ocieplacz, <laughs> ocieplacz, w sensie, żeby im było cieplutko w domku. No dobra, na razie ty idź tutaj sobie, masz swoje biureczko. Idź, wiesz co, napisz, yy, czekajcie, wstecz, napisz felieton. Nap- A, ukończony już, co ja ślepa? To nie, to nie pisz. To co ty będziesz robić?
Na razie nie masz jak się uczyć tych, um, tych, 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 tych rodzicielskich, więc cóż. Super rodzica na razie też nie. Wydaj tysiąc na rzeczy dla dzieci. No to jak nam się pojawi dzieciątko. Ja tak sobie myślę, ja tak sobie myślę, czy mam rozbudowywać ten domek, czy zrobić dziecku, ale w sumie potrzebujemy takiego pokoju a la gabinetu, bo ona potrzebuje dla siebie, on do biegania te rzeczy. Myślę, że trzeba będzie rozbudować ten dom i zrobić tutaj gdzieś jeszcze pokój dla dziecka. Ale to na następny odcinek. Dobra, idę kupić im ten termo coś tam, żeby nie marzli mi tu. Dobra, mamy. Mamy, możemy to zrobić już? Czemu to nie... Co, nie, nie działa? Nie, nie. E, cieplej, cieplej. Chcemy, żeby było cieplej. No dawaj, idź, zrób, żeby było cieplej. A, Boże, ja zapomniałam, że nam Tao uciekł. Kurde, blaszka, zapomniałam. Musimy opublikować, bo nam... Ja mówię coś tak, chciałam teraz, żeby ona z psem się pobawiła czy coś, a go nie ma. Jejuś, ja zapomniałam, że on nam uciekł. Sorry, Tao, już cię szukamy. <laughs> Wracaj do nas, proszę. Proszę wracać. Tak trzymać, Aria opubli- Dobrze. No tak opublikowała, no to może się znajdzie. A to dosyp mu, to może <laughs> przyjdzie. Jest za dwoje starania się o dziecko, super. No i teraz jest pytanie, co my będziemy robić w Sylwestra, czyli jutro? Nic? <laughs> Nie wiem. A, i jeszcze coś, to, to za moment. E, prosiłam Was na odcinku, żebyście wrzucali mi swoich simów do galerii pod hashtagiem KorciaBerry. E, I e, ci simowie zamieszkają w miasteczku, tutaj ogólnie w tej rozgrywce, żeby właśnie mieli znajomych nasza Aria z Imrim. E, I oto są te rodzinki, które mi wrzuciliście i ja je powprowadzałam do miasta, znaczy do miasta, ogólnie do rozgrywki, więc one, oni są wszyscy na świecie i chciałam podziękować bardzo tym osobom, które się tutaj pokusiły, żeby wrzucić mi tych simów. Jeżeli ktoś jeszcze ma jakichś simów, możecie wrzucić naprawdę swoje rodzinki, którymi gracie. Nie muszą być specjalnie stworzone dla mnie. Właśnie jeszcze fajniej, gdy będą takie z waszej, z waszej rozgrywki do, do mojej wrzucone. Więc zachęcam, jeżeli macie ochotę, to możecie wrzucać. Ja powprowadzam. I tak jak mówiłam, że nie wszystkie, że będę wybierać, to akurat tutaj te cztery, pięć pierwszych rodzinek wprowadziłam wszystkie, więc te simki, ci simowie, tutaj fajna jest ta rodzinka, bo tu widać jest simka w ciąży, ma już jedno dziecko i jest tatuś, więc tutaj fajna rodzinka i wprowadziłam ją też fajnie, że mam nadzieję, że właśnie się spotkają, żeby Aria się zapoznała tutaj z tą rodzinką, więc zachęcam, zachęcam, tak, no. <laughs> O, Anna nas odwiedziła.
Kissanoi.
O, i powiedzieliśmy, że jesteśmy w ciąży. Powiedzmy jej śmieszną historię. Przyszła do nas, więc w sumie pogadajmy z nią troszeczkę chwilę.
Benarla Deroy. Ablish.
Troszeczkę chwilę.
Fibweni Dapsu.
Hej, Imri, do roboty, bo on dzisiaj pracuje.
Wibs.
Myślałam, że on ma wolne, a on idzie do pracy, więc idź do pracy. <laughs> Okej, fajna robota. E, ogólnie on też dostał awans, nie wiem, czy wam mówiłam.
<laughs> Siwa.
Więc on właśnie jest teraz maskotką drużyny. Ana, gdzie ty idziesz? Ona tak jakby... O matko, jaka kici, przybłęda! Ojeju! Jaka biedna! Chodź tu szybko ją przywitaj, może ją przygarniemy. Ale śliczna kici. Chodź ją tutaj po jogę. No chodź, joga, stój, joga, please, nie uciekaj. O, dobra, nie ucieka. Idziemy do jogi. O Jezu, jaka słodka. <laughs> Tak w zimę i taka biedna sobie tu szła. Przyjazne powitanie. Ciekawe, czy możemy ją przygarnąć, ale chyba możemy, co nie?
Limba.
A czy możemy... No, zapytajmy, co się stało. Czy możemy jej coś zrobić, żeby ona nie ten...
Yeshona and a her.
Mm, daj jej przysmak, jest głodna.
Brihao.
O ja zaproponuję jej przyjaźń.
Dag.
O, nie chcę. Pogłaszcz ją w takim razie.
Oh, I do.
Kurczę, jej się, ją by się przydało mm, ten, wykąpać.
Aw. Uh.
O, przyjaźnią się. O właśnie, wyszczotkować, bo ona jest zakłaczona. Gdzie ona poszła? Adoptuj, możemy ją adoptować. Dawajcie, bierzemy taki spontan. Oj, tak. O. Blue, blue, blue. Dobrze? <laughs> nie, nie bóle, tylko blue. Dobra. Jej, jak słodko. <laughs>
Nashaya.
O, mamy jogę. Ale fajnie w sumie, że udało nam się tak, wiecie,
Oh.
przygarnąć kotka. Wiecie, tak z podwórka. Ojej, jaki ona ma pyszczek śmieszny. Czemu jesteś smutna? No ładny kotek. Super, tylko teraz trzeba ją zabrać właśnie do kliniki weterynaryjnej, bo ona ma pchły, więc lecimy z nią, wiecie, szczepionki i wszystko, ogarniemy to. O, wrócił nasz Tao! Jest, Boże, jaki biedny. Też cały brudny. Zawołaj go. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, że żeśmy zaadoptowali kotka pod jego nieobecność. Ale trzeba go wykąpać na pewno. Więc kąpiel dla Tao.
So.
Chodź, gdzie jesteś, biedaku? O, jest. Ojejku. Tao, Tao. O, jak sobie przytuptał. Dobra, ty go wykąp, a nasz kot poszedł do kuwety, tak, bo on o tym marzył. Tylko on śmierdzi cały czas, muszę go wyszczotkować, ale mogę go wyszczotkować dopiero jak um, zdejmę mu ten kołnierz, więc ten kołnierz...
Ej, a ty co? Zgubiłeś coś po drodze? <laughs> Usunęłam, wiecie co, tylko te mody z mieszkania Anastazji, ale widać... Anastazji, Boże, tak, no ale to tak się nazywał mój folder, w którym miałam te meble, które tutaj oni mieli. E, I mm, chyba było tam parę modów, jeżeli chodzi o ubrania, bo patrzę, że oni zostali trochę goli w niektórych <laughs> częściach. Także będę musiała to ogarnąć. No Tao, gdzie jesteś? No gdzie ty idziesz? Weź go zawołaj. Gdzie on biegnie? Co, on znowu ucieka, czy co? Nie wiem, jakiś jest dziki ten Tao nasz. <laughs> Pomyślałam, że pokażę go wam w kas. Yy, I patrzcie, to jest egipski mał. I on jest włochaty, jest uczciwy, uczuciowy, <laughs> uczciwy, uczuciowy i rozbrykany. Yy, bardzo fajnie. Znaczy ona jest tak yy, i bardzo fajny on jest. Ona jest taka słodziutka. Yy, dam jej obrożę. Może taką różową z takim dzwoneczkiem, o. I słodziutka jest. A może damy też jej właśnie sweterek. Fajnie kotki wyglądają w tych sweterkach. <laughs> O, ten jest fajny. Może ten, tylko zmienimy też obrożę na taką błękitną. O, słodziak. <laughs> O, Aria wstała i ma brzuszek. Przez noc jej urósł. <laughs> Zrób postanowienie. O, wybierzemy może. Ukończ etap aspiracji, awansuj, rozwiń umiejętności, napisz książkę, schudnij, popraw, popraw sprawność fizyczną. Ja myślę, że weźmiemy awansować w pracy w ciągu siedmiu dni, poziom dowolny umiejętności. Hmm. Hmm. O, <laughs> nie wiem, które wziąć, ale może weźmiemy właśnie ten awans w pracy. To postanowienie. A Imriemu, co wybierzemy Imriemu jako postanowienie? Czy ty możesz wybrać sobie postanowienie? Zrób postanowienie. U ciebie w sumie... A, sprawność fizyczną nie możesz. Dobra, to też zrobimy sobie awans. Może akurat nam się uda. Co tutaj masz? Zrób postanowienie. Aha, okej. Nowe postanowienie. Okej, dobra. E, tak to będzie. No i ja myślę, że w sumie oni chyba zostaną tego Sylwestra sobie zrobią w domu, ponieważ, no wiecie, ona jest w ciąży, nie ma co jej gdzieś tam ciągać, jakiś to pierwszy ten czas pierwszy, to może nie chcę za bardzo, wiecie, wychodzić, więc myślę, że zostaniemy sobie w domu.
Visa.
Może zaprosimy po prostu, weź Aria, podaj śniadanie, zrób omleta, o. Myślę, że po prostu może zaprosimy, wiecie, rodzinkę Fleury, bo w sumie oni też z dziećmi, więc wątpię, żeby gdzieś wychodzili. Musimy chyba włączyć y, termo coś tam, bo ja włączyłam na chłodniej, a jak chłodniej, to znaczy, że to właśnie oziębli. Jak te zwierzaki siedzą tutaj cały czas przy tym, przy tym ogniu. Może ja wygaszę ten kominek? No tutaj masz jedzenie przecież. Zawołaj zwierzaka na jedzenie. Joga. Nie wstydź się, to też twoje. To jest Tao, ale i twoje.
Dobra, a ty co? A, bo ona nie może przejść przez krzesło. No patrzcie. Tak ona nie może przejść, ale podejdź tu. Podejdź tu. Podejdź tu. No, jednak może. <laughs> Dobra, podaj te śniadanie tego omleta, wiesz? Podasz, czy się coś przycięło? Teraz jest straszna śnieżyca właśnie. Podaj późne śniadanie już teraz. Mhm, to jajka na toście podaj. No tak, bo jest dziesiąta, to późne śniadanie. <laughs> Dobra, Imri, ty poczekaj, aż ona zrobi dopiero sobie coś tam. Ten, załóż jakieś ubranko wygodne, może być nawet to. I myślę właśnie, że dzisiaj zaprosimy sobie na Sylwestra naszych tutaj milusińskich. W sumie możemy tutaj zaplanować wydarzenie, to tutaj możemy też czas. Myślę, że zrobimy to jako zwykłe przyjęcie, nie? Wesele możemy zrobić. O, czekajcie. Impreza taneczna, impreza... Nie, jako zwykłe przyjęcie domowe, o. Taka domówka. <laughs> Dobra, gospodarzami będziemy my. Kurczę, muszę zmienić nazwisko Imriemu. A czemu nie mamy Any w tym? W gościach. Hmm. Dobra, po prostu wiecie co, zaprosimy ich tak po prostu. Nie będziemy... Nie bę... O, ta nie ma fryzury, też jej się usunęła. Nie będziemy ich tak, wiecie, tylko zaprosimy ich... To ona ma Anę i ona ma Davida. Dobra, zaprosimy ich tak normalnie, co nie? Jupila! Mamy dziesiąty poziom gotowania. Jesteśmy wirtuozką kulinarną, więc mamy jeden już cel e, zrobiony, jeżeli chodzi o to, o to pokolenie. Także jest superancko, mamy już to ogarnięte. E, bo ona robi akurat szarlotkę na wieczór, żeby wiecie, żeby tutaj sobie zjeść smacznie przy Sylwestrze. O kurczę, ja im usunęłam telewizor, bo stoi choinka, więc będę musiała im na wieczór telewizor gdzieś tu postawić, żeby mogli oglądać ten, oglądać um, odliczanie do północy, że tak powiem. Ale fajnie, fajnie, więc mamy już to z głowy. Dobra, szarlotka gotowa, więc schowamy ją do lodówki na razie. Tu jakąś książkę. I myślę, że zrobimy jakiś wykwintny posiłek na, na wieczór. A ona wykwintnego gotowania ma tylko dwa. Szkoda. Ale chciałabym, żeby jednak się nauczyła w sumie tego też. Ale zobaczmy, co tutaj możemy zrobić na dziesiątym poziomie. Kurczaka pieczonego, pieczony tofu kurczak, zapiekanka z tuńczykiem, zupa. Mhm. Smażony okoń, karp błotny, kurde blaszka. Co my zrobimy dzisiaj na wieczór?
Coś wymyślimy, a może tego kurczaka takiego wielkiego. Upieczemy takiego kurczaka. A co? Jak szaleć, to szaleć. Okej, zaczynamy powoli świętować. Przyszedł tylko David, ponieważ Anny nie mogę zaprosić, jest coś takiego, więc ona musi się gdzieś tutaj kręcić, więc po prostu nie mogę jej zaprosić, więc troszkę spaliliśmy to. Ale dobra, przyszedł David, jest uczta. David co prawda nie jest jakoś odświętnie ubrany, ale tutaj e, właśnie nasza Aria się ubrała w sukienkę, proszę bardzo, tutaj nasz Imri jest w garniaku. Ja usunęłam już choinkę, ponieważ ten świąteczny klimat już powoli nam tutaj w serii przemija, więc usunęłam, postawiłam telewizor, dałam też tutaj jeszcze stolik. A co prawda te rzeczy są z modów, ale szpargały akurat jeszcze mam, więc w sumie szpargały to nie jest aż takie wielkie e, halo i zło, więc szpargały zostały. I dałam tutaj taki właśnie stoliczek. No i sobie teraz jedzą, będą sobie jeść i, i będziemy czekać do odliczania, do dwunastej. <laughs> Także tak. O, jak kotek ślicznie wygląda w tym, w tym, w tym, w tym sweterku, co nie? Taki jest spokojny Sylwester, no wiecie. Nic hucznego, nic.
Sensibi
Ej, nie można tak robić!
Shamagra. Sublur <laughs> Kurgadan Yadavel.
Patrzcie. Szybko. Zgań tego kota, że nie można tak robić. Patrz, jaka śnieżyca za oknem. No, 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 kocie. No, no, no. Psio.
Nifta. Suborni Quabe.
Nieładnie tak. I też o skakaniu na blatach też mu wykaż kazanie. Wiecie, żeby się nauczył, bo, bo będzie nam skakał ciągle. Jeszcze Szarlotka jest do spróbowania. Aria, pokaż jak tam, ale ty jesteś najedzona, to nie będziemy w ciebie wkładać. Oczywiście jej urodziny się przesunęły z racji tego, że jest w ciąży, więc w sumie z jednej strony to może i dobrze. <laughs> Dobra. No i co? Będziemy oglądać te odliczanie, czy jeszcze za wcześnie, co nie? Oglądaj telewizję Sylwester, czyli te, Sylwester z Polsatem albo z T V N-em, tak. I ty będziesz jadł i też sobie dołącz do nich i oglądaj. <laughs> Czyli już wiemy, gdzie się Anna bawi. Na ruinach, słuchajcie. Ona w ruinach Sylwestra spędza, a mąż z nami na spokojnie, więc wszystko się wyjaśniło, słuchajcie. Dobra, dzieje się, słuchajcie. Już zaraz dwunasta.
Shishubi.
Lub, jupi, jupi. <laughs> Oni aż wstali z tego podekscytowania.
Shishubi. Shishubi.
Się siubi.
Shishubi.
<laughs> Ciekawe, co to znaczy szczęśliwego nowego roku, czy co?
Shishubi.
<laughs> Się siubi.
Shishubi.
Się <laughs>
Shishubi. Shishubi. Yibs.
Jacy szczęśliwi. O, a Imria mu się siku chce.
Shishubi.
No czekaj, jeszcze dziesięć minut wytrzymasz. Dawaj.
Shishubi.
O, jednak nie, jednak nie wytrzymał. <laughs> Idzie sikać, no dobra, niech idzie.
Shishubi.
Jupi! Dwunasta, nowy rok. Aha, okej, szybka, szybka akcja, słuchajcie. Dwunasta wybiła. O, kurde belle, jakie tutaj. O ja cię sunę, co to za pocałunki noworoczne, słuchajcie. Okej, <laughs> dobra. Mm, jaki mamy tutaj trymestr? Za osiem godzin. No to super, akurat urodzimy w następnym odcinku. Idź sobie spać już, bo jesteś zmęczona. Ty też, Imry, idź spać. I tak to, i tak minął nam odcinek kolejny naszej serii Not So Berry. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, że właśnie usunęłam mody, jeżeli chodzi o mody meblowe, bo jak widzicie, od razu lepiej mi się, znaczy może Wy tego nie zauważycie tak bardzo jak ja, ale mi się od razu sympatyczniej, lepiej, milej w to gra. I tak, i tak sobie będziemy żyć, zobaczymy, co nam się urodzi. I ja będę tutaj kombinować następny odcinek, żeby trochę przeorganizować ten domek, żeby zrobić właśnie pokój dla dziecka. Zaadoptowaliśmy kotka, więc troszeczkę się działo. No i co, żegnam się z Wami, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, to łapka w górę, subskrybujcie, komentujcie, no i do zobaczenia, do, do zobaczenia, do usłyszenia, buziaczki i pa pa.